Cześć, tutaj Krzysiek, zapraszam Was na finał Licealiady. Jesteście nam bardzo potrzebni, bez Was nie gramy.
Przez ostatnie miesiące przygotowywaliśmy się z myślą o tych zawodach, jednak bez waszej pomocy będzie nam bardzo ciężko osiągnąć postawione sobie przed nas cele.
Zapraszamy na mecz, walczymy o złoto, bądźcie z nami.
Potrzebujemy Waszego wsparcia.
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 Potrzebujemy Waszego wsparcia. Widzimy się na Rzgowskiej.
M G! trzynaście!